Jestem tatą Samuela. Samuel zachorował na bardzo złośliwy nowotwór, jakim jest neuroblastoma, i to na dodatek z wysokim czynnikiem ryzyka. Postanowiliśmy, że polecimy do Barcelony na leczenie. Niestety to leczenie tutaj w Barcelonie jest bardzo kosztowne. Musimy uzbierać ponad dwa i pół miliona złotych. Nie jesteśmy sami w stanie uzbierać tak ogromnej kwoty, więc zwracamy się do Was z ogromną prośbą, abyście nam pomogli. Dzięki Waszej pomocy Samuel ma szansę na szybki powrót do zdrowia. Każda złotówka się liczy. Wiemy, że na świecie jest mnóstwo osób z dobrym sercem, dlatego błagam Was, pomóżcie nam wyleczyć Samuelka, pomóżcie nam uzbierać te pieniążki. Będziemy bardzo wdzięczni.